Rerir odesłany za Moon Gate, więc co teraz? No na pewno nie będziemy się nudzić, bowiem czekają nas spotkania z bardzo osobliwymi paniami. Pojawiło się widmo statku kosmicznego, a Columbina zaczyna znikać. Dlaczego tak się dzieje? Czemu widzimy nasz statek i co Hexenzirkel robi w Nod-Krai? Już śpieszę z wyjaśnieniami, ale najpierw śpieszę z podziękowaniami dla moich wspierających mecenasów, a w szczególności widocznych na ekranie arcymecenasów. Ślicznie dziękuję za nieustanne wsparcie, jakim mnie obdarzacie. A teraz idziemy już sprawdzić, co takiego wydarzyło się w piątym akcie historii Nod-Krai. Moon Prayer Night nadchodzi. Kojarzycie? Ta noc, o której Lauma wspominała w jednym z pierwszych questów. Początkowo było to święto jedynie Frost Moon Scions, lecz współcześnie wszyscy w Nod-Krai organizują festiwal, traktując go przede wszystkim jako okazję biznesową. Traveler jednak martwi się o Columbinę, która bądź co bądź wykorzystała ogromną moc podczas walki z Rerirem, więc obecnie jest bardzo słaba, to też nasz bohater decyduje się pójść zobaczyć, co tam u niej słychać. Zanim jednak ruszy, przypomina sobie o jeszcze jednej osobie, Dottore. O tym, że nie słyszeliśmy o nim praktycznie wcale, odkąd jesteśmy w Nod-Krai, a przecież jeszcze w Natlanie dowiedzieliśmy się, że miał tu być i badać pozostałości księżyca. Mimo wszystko odwiedzamy Columbinę, zauważając jednocześnie, że ta sporo się zmieniła od naszego pierwszego spotkania. Jej relacja z Travelerem, ale i innymi bohaterami w Nod-Krai stała się znacznie bliższa, a sama Columbina bardzo ciepło wspomina wszystkie wspólne chwile. W toku rozmowy wychodzi jednak na jaw fakt, że chce ona wrócić na księżyc. W końcu Teyvat wciąż ją odrzuca, a jeśli by tu została, pewnego dnia zwyczajnie by się rozpadła, całkowicie przestając istnieć. I jak zamierza wrócić? Ano Moon Prayer Night, noc, kiedy to księżyc jest najbliżej Teyvat, kiedy to poziom Kuuvahki osiąga maksimum. Rzekomo wystarczy, że Columbina uchwyci falę i z relatywnie niewielkim wysiłkiem, jak to mówi Paimon, wystrzeli się z procy. No dobra, może nie do końca tak to będzie wyglądać i działać, bo niby ma podjąć jakieś delikatniejsze podejście, acz też nie tłumaczy, jak dokładnie miałoby to przebiegać. Tak czy inaczej jakiś pomysł na to ma, acz rozmowa schodzi na temat trudu pożegnań, przywiązaniu do świata i zapraszamy koniec końców Moon Goddess, by ta jeszcze przed wyruszeniem na księżyc dołączyła do nas w świętowaniu Moon Prayer Night. Może to jednak nie być takie proste, bowiem bądź co bądź Columbina jest boginią, której wizerunek jest tutaj wszędzie w Nod-Krai dobrze znany, a i Fatui wciąż mają obowiązujący nakaz aresztowania. Niemniej jednak Traveler obiecuje, że coś wymyśli. Kuutar prosi jeszcze, by w przypadku spotkania Laumy przekazać jej, że odpowiedź na pytanie, jakie ta jej zadała, nie brzmi tak lub nie, a raczej nie ma takiej potrzeby i odchodzimy, no po czym już sama do siebie Columbina dodaje, że odpowiedzią jest także nie wiem. Jakie to było pytanie, że mamy przekazać tak tajemnicze odpowiedzi? No wkrótce dane nam będzie się przekonać, bo rzeczoną Laumę faktycznie spotykamy. Jest wraz z nią Varka, który za dużo wypił ostatniej nocy, obudził się na Hiseia, Island i został zaciągnięty do pomocy przy organizacji festiwalu. Informujemy ich, że udało nam się przekonać Columbinę do udziału w festiwalu, a Lauma słusznie wnioskuje, że właśnie w tą noc Kuutar będzie chciała powrócić na księżyc. No ale nic, Moonchanterka oprowadza nas po okolicy, pokazując, co przygotowują na festiwal, aż rozmowa schodzi ponownie na temat Columbiny. Zaskoczeniem dla Laumy jest fakt, że Moon Goddess w ogóle zgodziła się wziąć udział w festiwalu, bowiem gdy Lauma ją pytała, czy ta chciałaby zostać wraz z Frostmoon Scions, Kuutar nie odpowiedziała, co Lauma wzięła za odmowę, a co w sumie jest właśnie pytaniem, na które odpowiedź mieliśmy przekazać. Tak też robimy, co koniec końców no nic nie zmienia. Wygląda po prostu na to, że Columbina wciąż nie chce, nie jest gotowa, w sumie chyba sama nie wie, czy mogłaby normalnie żyć wśród innych zwykłych ludzi. Wątek ten póki co jednak zostawiamy i wracamy z Varką do Nasha Town, gdzie natrafiamy na Durina, Albedo i Flinsa, którzy prowadzą pewne śledztwo. Nie chodzi jednak o to, że Lightkeeperzy są gotowi, by zapolować na jakiegoś abysowego smoka. Serio, nie mam pojęcia, skąd Varka to wyciągnął. Chodzi natomiast o tajemnicze miraże istot i przedmiotów, które pojawiły się w Nod-Krai i są dla wszystkich widoczne, lecz nie da się w żaden sposób ich dotknąć. Jest to znany fenomen w Nod-Krai, acz Alice poprosiła naszych dzielnych chłopaków o pomoc w pewnym eksperymencie, zapewne związanym właśnie z tymi mirażami, to też my też się dołączamy do badania sprawy. Wpadamy do Nefer, bo jeśli ktoś ma coś wiedzieć o tym, co dzieje się w Nod-Krai, to będzie to ona, a ta faktycznie wie. Przekazuje, że tych miraży to jest trochę więcej niż zazwyczaj, że niektóre miraże pochodzą w ogóle z czasu Hyperborei, dawnej cywilizacji, co oznacza, że muszą być jakąś projekcją wydarzeń sprzed sześciu tysięcy lat. No i przybiega Jahoda, mówiąc, że na Starsand Shoal widać miraż naszego statku kosmicznego, którym podobno przybyliśmy do Teyvat. Dzielimy się na zespoły i tak lądujemy z Varką i Laumą na plaży, badając sprawę statku, a tam nie dowiadujemy się jakoś wiele. To znaczy okazuje się, że naszego statku w czasie wydarzeń widocznych w mirażu nie dało się zbytnio ruszyć ani naruszyć, tak jakby był odporny na wszelkie ataki. Nie mógł więc zostać zwyczajnie rozebrany czy rozkradziony, a jednak współcześnie go tu nie ma, więc zagadką wciąż pozostaje to, co się z nim stało. Varka doświadczalnie przekonuje się też, że choć może konwersować z ludzkimi fantomami, to co nie powie, wydarzenia rozegrają się w taki sam sposób. Jest trochę tak, jakby nasi bohaterowie brali udział w jakimś interaktywnym przedstawieniu teatralnym, mogą rozmawiać z aktorami, ale fabuła jest ustalona i nie mają na nią wpływu. W międzyczasie druga drużyna badawcza także stwierdza, że mimo wielu prób Durina nie udaje się w żaden sposób wpłynąć na fantomy, acz odkrywają oni, że te, z którymi mają do czynienia, pokazują wydarzenia z okresu kataklizmów Khaenri'ah. A Flins wie o tym głównie dlatego, że sam ma jakieś sześćset siedemset lat. Gdy spotykamy się u Nefer, wymieniamy się tylko naszymi spostrzeżeniami, orientując się, że mamy takie same wnioski z badań, a że same miraże zdają się nie wpływać na teraźniejszość, no to przestajemy się nimi zbytnio przejmować. Ważniejsze jest teraz to, by przygotować jakiś prezent pożegnalny dla Columbiny, w końcu wkrótce ma udać się na księżyc, a osobą, która ma dowiedzieć się, co Columbina chciałaby potencjalnie otrzymać, jest Traveler, więc ten udaje się do Silver Moon Hall zapytać ją osobiście.
Problem w tym, że na miejscu Columbiny nie ma, Luonnotar nie wie, gdzie się podziała, choć z nim to ciężko się dogadać. Z Laumą dogadać się łatwiej, ale ta też nie ma pojęcia, co stało się z Kuutar. Wybieramy się więc z Moonchanterką do Nasha Town, by tam może odnaleźć Columbinę, lecz na naszej drodze staje najwspanialszy byt, jaki kiedykolwiek pojawił się w Teyvat. Alice, wiedźma Hexenzirkel we własnej ludzkiej osobie. I co tu dużo mówić, jest świetna. Emanuje pewnością siebie, przełamuje czwartą ścianę, choćby bawiąc się naszą kamerą, albo używa nomenklatury popkulturowej, metajęzyka poprzez sformułowania takie jak Final Boss czy In the Last Episode, jednak przede wszystkim przychodzi do nas solidną dawką nowych, ważnych informacji. Przybyła do Nod-Krai dlatego, że dzieje się tu coś dużego, co przykuło uwagę Hexenzirkel. Alice jest odpowiedzialna za zapewnienie stabilności granicy Teyvat. Nawiasem mówiąc, wiedzieliśmy o tym z opisu skrzydełek Kolaba z K F C, a i tytuł, którym określę Skirk, czyli Sustainer of the World Borders, nabiera jeszcze więcej sensu. No więc ta, która granicę Teyvat dobrze zna, wyznaje, że wszystko to, co za granicą leży, to nic innego, a w zasadzie energia Abyssu i nie byłoby za fajnie, gdyby się przedostały. Fantomy, które widzimy, te miraże, no to oznaki naruszenia rzeczonej granicy. Znaczenie odgrywa oczywiście sam Frostmoon, który znajduje się wyjątkowo blisko Teyvat, acz no nie tylko on. Istotnym czynnikiem w tej sytuacji jest także Trilunar Syzygy, bowiem zanim Primordial One przybył na Teyvat, istniały trzy boginie księżycowe i to one kontrolowały prawa tego świata, jak życie, śmierć i tak dalej, które jak wiemy później stały się aspektami, nad którymi panują Shade'y. No ale gdy te trzy boginie podzieliły między siebie wszystkie pierwotne moce, prawa Teyvat, obiecały, że nigdy nie połączą ich w jednym pojedynczym ciele, co miało utrzymać stabilność świata. Obecnie jednak Moon Marrow, rdzenie przepełnione mocą martwych bogini, są tutaj. W zasadzie to Eternal Moon Marrow jest w nas, Iridescent Moon Marrow, które nigdy nie powinno pojawić się na tym świecie, zostało odzyskane i posiada je Arle, a Columbina także tu jest. Wszystkie trzy księżyce zgromadzone są w Nod-Krai, są w jednym miejscu i dzieje się to pierwszy raz od czasu War of Funerary Flame, znanej także jako Great War of Vengeance, czyli wojny Second Who Came i Primordial One'a. Była to wojna, w wyniku której zrzucono Celestial Naile, upadło wiele cywilizacji, a po niej powstały gnozy i dopiero po tej wojnie zaczął się okres Archon War. Stare dzieje, ale będziemy się do nich jeszcze dzisiaj, no i w kolejnym akcie sporo odnosić, więc ważne, byście byli świadomi, bo to jedno z najważniejszych wydarzeń definiujących losy Teyvat. No ale wracając do opowieści Alice. Księżyce, czy też Moon Marrow księżycy, te wszystkie skonsolidowane moce są po prostu tutaj, no i to ich obecność ma znaczący wpływ na granice Teyvat i to w sumie to jest klucz całego problemu, z jakim zmaga się Alice. Przy okazji wyjawia nam, że Nicole, inna z wiedźm Hexenzirkel, także jest w Nod-Krai, że metoda powrotu na księżyc Columbiny to raczej nie zadziała, a że sama Moon Maiden to sobie nigdzie nie poszła, tylko po prostu Zniknęła. A jak do tego doszło, dane jest nam zobaczyć, obserwując Columbinę w jej ostatnich chwilach normalnego istnienia, gdy to znacząco osłabiona postanowiła wyjść z Silvermoon Hall. Na zewnątrz jednak zorientowała się, że jest już tak słaba, że nie jest w stanie nawet podtrzymać swojej fizycznej formy, a już wkrótce zniknie całkowicie. No i tak oto mamy duszka Columbinę, która lata sobie po okolicy, odwiedzając Frostmoon Scions, dostrzegając zmiany, jakie w nich zaszły, odkąd od nich odeszła, obserwując ich normalne życie, którego nie była w stanie nigdy doświadczyć. Podgląda na przykład, jak jedni bawią się rzucając w siebie balonami, a inni dzielą się jedzeniem, aż stwierdza, że uda się do Nasha Town z nadzieją, że spotka tam Travelera. I faktycznie ma taką okazję, bo oto ekipa naszego Travelera prowadzona przez Alice dociera do miasta, a wielka magini kontynuuje swoje opowieści. Mówi, że po War of Funerary Flame boginie księżyca nie były już uznawane przez Teyvat, że utraciły fundament swojego istnienia. Świat je odrzucił, tak jak teraz odrzuca Columbinę. Jak Alice sama zauważa, mówiąc bardziej precyzyjnie, wszystko zaczęło się od tego, że boginie księżycowe te tysiące lat temu zrobiły coś, co obraziło Heavenly Principles. No i dlatego zostały wygnane. Co ciekawe, Alice stwierdza, że teoretycznie rzecz biorąc, ona także powinna znaleźć się na celowniku Heavenly Principles, ale w sumie ma to w nosie i będzie robić i mówić co chce. No i później Alice tłumaczy, że w sumie możemy jeszcze uratować Columbinę, ale musimy znaleźć rozwiązania dwóch problemów. Po pierwsze, trzeba jakoś wzmocnić połączenie między nią samą, w sensie Columbiną, a Teyvat na tyle długo, by dotrzymała do momentu swojego odejścia na Księżyc. Zrobić to można poprzez znalezienie imienia, z którym ona sama będzie się identyfikować i dzięki temu rzekomo podtrzyma to jej istnienie. I ja wiem, że to się wydaje dziwne, ale to jest świat Teyvat, a w świecie Teyvat, jak Alice sama zauważa, imiona są bardzo ważne. Są one fundamentalną koncepcją, na której opiera się całe istnienie danej osoby, a choćby z historii Durina jeszcze z wakacyjnego eventu w Simulance wiemy także, że i los, czy też przeznaczenie. Ostatnio też nawet Natlan zwraca uwagę na istotność imion poprzez cały koncept Ancient Name, także no, imiona są ważne i pamiętajcie o tym, ale no samo imię nie wystarczy. Jest jeszcze drugi problem, czyli to, jak przetransportować Columbinę na Księżyc, bo przebicie się przez fałszywe niebo rzekomo wymaga ogromnej ilości energii, więc nie wchodzi to w grę. Acz w tym wszystkim ma nam pomóc Nicole. No i tyle. Alice odchodzi, bo wkrótce będzie wracać dalej zajmować się granicą Teyvat, a sama jest strasznie zajętą osobą. W końcu jest tyle dzieci, które musi doglądać. W samym Mondstadt ma takie dzieci jak Durin, Albedo, Venti, Varka. Na szczęście nie Klee. Do Klee nie ma żadnych zastrzeżeń. W międzyczasie do Nasha Town przybywa także Columbina, która podglądając ludzi przekonuje się, że kłótnie z bliskimi to normalna rzecz. Mając praktycznie zerowe doświadczenie w relacjach międzyludzkich, uznaje więc, że gdy Sandrone na nią krzyczała, no to po prostu dlatego, że chciała być jej przyjaciółką. No ale mimo wszystko dalej nikt naszej Columbiny nie widzi. Nawet Traveler, którego spotyka, nie jest w stanie jej dostrzec, choć chyba w jakiś sposób przez chwilę ją jakby wyczuł.
Tak czy siak nasza Columbina, która i tak nie ma nic lepszego do roboty, postanawia po prostu za Travelerem podążać. I tak wzbogaceni, choć nieświadomi towarzystwa niewidzialnej bogini, ale bardziej świadomi towarzystwa Varki, który jakoś w międzyczasie w ogóle do nas dołączył, wyruszamy na poszukiwania Nicole. I faktycznie znajdujemy panią, która jednak nie mówi nam, że jest Nicole, choć Nicole jest, a nie mówi nam dlatego, że Nicole nie mówi. Jest niemową, co jako gracze mogliśmy wiedzieć, gdybyśmy czytali takie karteczki z wróżbą w Imaginarium Theater, ale jestem prawie pewny, że ty, osoba oglądająca ten odcinek, tego nie robiłaś. Ale nie martw się, zupełnie się temu nie dziwię, a i nie jesteś sama, bowiem zapewne nikt z ekipy Travelera, jak i on sam także tego nie robił. Gdyby to zrobili, byliby gotowi na to spotkanie, jak i na to, że Nicole zacznie im mówić prosto do ich umysłów, bo to to jest jej sposobem na komunikowanie się ze światem, a doświadczyliśmy tego już nie raz. Nicole już chce się nam poprawnie przedstawić, ale okazuje się, że Alice stworzyła specjalną magię samoprzedstawiającą dla każdego członka Hexenzirkel i te tu napisy pojawiają się przed oczami wszystkich zgromadzonych. No ale gdy już przejdziemy do konkretów, Nicole mówi nam, że no nazywa się Nicole i jest aniołem, a dokładnie to jednym z nielicznych aniołów, które zachowały zarówno swoją preferowaną formę, jak i moc, bo te, które nie zachowały, stały się Seelie, ale o tym może kiedy indziej. Nicole jest świadoma, że chcemy znaleźć sposoby na dotarcie na Księżyc, to też rozpoczyna swoją opowieść. Tłumaczy, że kiedyś pomagała ludziom pewnej cywilizacji, Hyperborei, stworzonej przez anioły. Jednak pomimo tego, że tamtejsza ludzkość przyjęła wiele darów od samych aniołów, no to nadal swoją wiarę kierowali głównie w stronę księżycy i niechętnie akceptowali nowy porządek. Nawet po War of Funeral Flame starali się nawiązać kontakt z księżycowymi boginiami, by otrzymać od nich wskazówki, swego rodzaju przewodnictwo. By jakoś połączyć się ze swoimi boginiami, zbudowali tytaniczną konstrukcję, która pochłonęła ogromne ilości kuwaki, dzięki czemu w końcu udało im się dostrzec księżyce i usłyszeć ich głosy. A raczej to, co po nich zostało, czy jakieś takie resztki ich świadomości, no bo jednak zorientowali się jednocześnie, że boginie księżyca nie żyją. I to jest w ogóle super opowieść i chętnie bym się dowiedział więcej. Nicole, mimo iż nie mówi w klasyczny sposób, no to jest ogromną gadułą i błogosławieństwem dla fanów lore, ale tak jak ona jest błogosławieństwem, tak Varka jest przekleństwem, bowiem przerywa i pośpiesza Nicole, by skupiła się na istotnych obecnie rzeczach. Ta więc przechodzi do rzeczy, mówiąc, iż mieszkańcy Hyperborei stworzyli rytuał, dzięki któremu ominęli fałszywe niebo i ujrzeli prawdziwe księżyce, tym samym z powodzeniem budując połączenie między Teyvatem a światem zewnętrznym. Według Nicole oznacza to, że przy wystarczającej ilości kuwaki i stabilnym połączeniu wysłanie jednej osoby za granicę powinno być wykonalne. Wykorzystujemy więc te miraże, fantomy w jakiś z Nicole znany sposób, by stworzyć połączenie między czasoprzestrzeniami, czy jak to w uproszczeniu określa, po prostu po ukończeniu pewnych rytuałów określone osoby będą mogły wejść do fantomu, by tam dotrzeć do wspomnianej wcześniej konstrukcji z czasu Hyperborei, więc no po prostu dzięki mirażom skorzystamy z czegoś, co już dawno zapewne nie istnieje. Nicole poszuka odpowiednich fantomów, a i zamierza wpaść wieczorkiem do Laumy, by opowiedzieć jej więcej historii, sugerując jej tym samym, że zbyt ryzykowne byłoby po prostu spisanie surowych szczegółów jej opowieści, to też lepiej by ta przerobiła ją na jakieś baśnie, legendy lub nawet modlitwy.
No i to bardzo oczywista sugestia od Hoyo mówiąca nam o tym, że książki w Genshinie, nawet te dziwnie baśniowe, skrywają istotne informacje o świecie Teyvat, tylko podane w taki niekonwencjonalny sposób. Tak czy inaczej Nicole idzie robić swoje, a my koncentrujemy się na znalezieniu imienia Columbiny. Varka idzie umówić spotkanie z Arle i Sandrone, a Traveler wraz z Laumą przegląda stare zapiski Frostmoon Scions, z których w sumie nie wynika wiele, poza tym, że odnoszą się do Kuutar, imienia, które nie reprezentuje i nie jest tym, z czym utożsamia się Columbina. Poza historycznymi faktami znajdujemy też masę legend i opowieści z nierzetelnych źródeł, z których nam, znającym już trochę Columbinę, niektóre z nich zdają się być całkiem prawdopodobne. Bije z nich jednak przede wszystkim takie poczucie niezrozumienia i osamotnienia, jakiego doświadczała Kuutar. Po tym wszystkim udajemy się do Nasha Town, gdzie czeka już na nas Varka z Albedo i Durinem. Ta ostatnia dwójka dostała od Alice Dodoko Communication Device i przykazanie, by poeksperymentować więcej z fantomami, lecz w tej sprawie czekają jeszcze na jedną osobę, a jest nią nie kto inny, a chyba ostatni z hucznie zapowiadanego castu postaci mających pojawić się w Nod-Krai, którego jeszcze nie spotkaliśmy, Wanderer. Ten to przybył do Nod-Krai, bo ma parę rzeczy do wyjaśnienia z Dottore, znanym i okrytym niechlubną sławą w akademickich kręgach Sumeru jako Zandik. Tak też wraz z Varką i Wandererem udajemy się do bazy Fatui na umówione spotkanie z Fatui Harbingerkami. Na miejscu dziewczyny oczywiście nie mają pojęcia, kim w rzeczywistości był Wanderer, to też zbyt bezpośrednie dociekanie wrażliwych informacji mogłoby się wydać podejrzane, niemniej jednak parę ciekawych rzeczy udaje nam się ustalić. Przede wszystkim po ostatnich wydarzeniach z Rerirem szukały one informacji o tym, co porabiał w tym czasie Dottore, lecz bez skutku. Wprawdzie przecież tu w Nod-Krai badał on pozostałości Księżyca i jak się okazuje, to on próbował zdobyć Moon Marrow, ale poza tym ciężko o więcej wieści. Tym samym Arle skoczyła szybko do Sneznai, poprosiła Caricę, by ta odwołała Dottore z Nod-Krai, na co w sumie Krajoarchonka przystała i Dottore zaiste powinien Nod-Krai opuścić. W końcu rzekomo nie chcą przeciwstawiać się swojej archonce, gdyż potrzebuje zasobów Roostera i Mory Regratora, a Carica mogłaby mu jej odebrać jednym skinieniem palca. Niemniej jednak Dottore to jednak Dottore i według Wanderera on zawsze ma sposoby, by jakoś obejść takie rozkazy. Rozmowa na temat tego problematycznego Harbingera jeszcze chwilę się toczy, wspominane jest jego podejście do pracy, do eksperymentów, przy których nie zważa on na nikogo i na nic więcej, aż schodzimy na temat Columbiny. Tej, która w trakcie przebywania u Fatui w zasadzie żyła bardzo nudnym życiem. Carica miała dla niej miejsce w swoim planie, lecz poza tym nigdy nie miała dla niej żadnych innych większych zadań, jak to było w przypadku reszty Harbingerów. Więc Columbina tylko czekała i czekała i czekała i większość czasu spędzała na śpiewaniu w ogrodzie. I nie trudno jest zgadnąć, że to nie jest to, czego oczekiwała po opuszczeniu Frostmoon Scions. Tego jednak już teraz nie zmienimy, a nasze urocze rozważania przerywa Seelie, wysłannik Nicole, to też Traveler udaje się zobaczyć, co ta takiego znalazła. Wanderer natomiast w tym czasie dociera do Albedo i Durina, którzy prowadzą badania nad fantomami. Czego by nie próbowali, nie są w stanie w żaden sposób wpłynąć na ich los. Wanderer jednak ma pewien pomysł.
Mówi on, że wszystko, co dzieje się w Teyvat, jest rejestrowane w Irminsul, acz Withering, z którym mieliśmy do czynienia w Sumeru, rzekomo sprawiał, że pojawiały się rzeczy, które w Teyvat istnieć nie powinny, co w pewnym sensie jest równoznaczne z przepisywaniem rzeczywistości. A przynajmniej tak twierdzi Albedo. Faktem jest to, że Withering to nic innego jak Abyss, a moc Abyssu to nic innego jak to, co nosi w sobie Durin, no bo przecież odrodził się między innymi ze skażonego Abyssem Dragonspine'owego Durina, więc chłopaki testują tą teorię i hej, no Durin faktycznie za sprawą mocy Abyssu jest w stanie w pewnym zakresie modyfikować miraże i tym samym zaczyna się dalszy etap ich eksperymentu. Durin stara się tak wpływać na obiekty w mirażach, żeby ocalić życie biednego Rasmaspesa szukającego córki. Spoiler, nie udaje mu się to. Okazuje się, że koniec końców cokolwiek Durin nie zrobi, ile razy nie spróbuje od początku powtórzyć wydarzeń i jak w tych powtórzeniach nie wpłynie na ścieżkę Rasmaspesa, ten zawsze kończy w taki sam sposób. Przeznaczenia nie da się zmienić, ale przy jednej z kolejnych prób Rasmaspes staje przed naszymi badaczami i okazuje się, że z jakiegoś powodu posiada pewne przebłyski wspomnień z poprzednich pętli nieudanych prób ratowania jego życia. Coś, czego sam nie powinien pamiętać, no bo tego nie przeżył. Chłopaki siadają więc sobie wraz z nim przy ognisku, rozprawiają o tym, jak zmienił się świat, a koniec końców ten akceptuje swój los i mimo wszystko i tak postanawia poszukać córki, wiedząc, że co nie zrobi, i tak umrze za kilka minut. Gdy Rasmaspes odchodzi, Durin zaczyna dopytywać o przeszłość Wanderera, dzięki czemu dowiadujemy się, że Hatgai jest marionetką zbudowaną z gałęzi samego drzewa Irminsul, wykorzystując technologię pozostawioną przez szkoły inżynierii mechanicznej Khaenri'ah. Także no, yy, fajnie, dzięki za info. No i dzwoni Alice, która zauważyła pewne fluktuacje na granicy, zapewne wywołane działaniami naszych badaczy. To też Albedo informuje ją, że choć nie udało im się uratować tego N P C-a, no to wydaje się, że zachował on część zdobytych w innych cyklach wspomnień i był w stanie całkiem sensownie porozmawiać, co Alice natomiast uznaje za dość dziwne, acz zasługujące na dalszą uwagę, więc prosi o kontynuowanie badań. Ekipa Travelera natomiast dociera do Nicole, która zaiste odnalazła wejście do ruin. Wprowadzenie nas do środka nie jest jednak takie proste, potrzeba złożonego rytuału, w którym musi wziąć udział trójka ludzi mająca w sobie wystarczającą ilość energii Kuuvahki. I choć może nawet dałoby się dosłownie wprowadzić do krwiobiegu takiej osoby więcej Kuuvahki z samej gleby Nod-Krai, no to i tak nie każdy byłby w stanie to znieść. Nicole rozpoczyna więc swoje własne badania, testując po kolei każdą osobę, by znaleźć odpowiednich kandydatów. Traveler nadaje się nawet bardziej niż powinien, Lauma pasuje idealnie, ale wśród reszty naszych znajomych ciężko o odpowiednią ostatnią osobę, aż ni stąd, ni zowąd zjawia się Arlecchino, która okazuje się być tym, kogo potrzebowaliśmy. Mając już wszystko gotowe, zaczynamy rytualne modlitwy i w ogóle wszystko, co tam potrzeba, by przejście otworzyć, a ono się otwiera i Columbina próbuje jako pierwsza tam wejść, ale ze względu na to, że jest niematerialna, no to jej się to nie udaje.
Za to nam się uda, ale to dopiero w kolejnym akcie questa, bo ten właśnie tutaj technicznie rzecz biorąc się kończy i niech was nie zmyli ten ekran końcowy, który był wcześniej. Archive klasyfikuje koniec aktu właśnie w tym miejscu, to też ja też w tym miejscu kończę ten odcinek. Słyszymy się niebawem w kolejnym, gdzie wyjaśniam wam wszyściutko, co podziało się w ruinach i później już poza nimi. A teraz dzięki za oglądanie i do następnego. Bye!